To, co zaraz wyjaśnię, z pewnością zdenerwuje wiele kobiet. Niektóre już mi powiedziały, zabierz to. Mężczyźni nie powinni o tym wiedzieć. I właśnie dlatego ten film musi powstać. Kobiety stosują pewien psychologiczny mechanizm w relacjach z mężczyznami. Mechanizm, który funkcjonuje od tysięcy lat. Działa tylko dlatego, że nikt o nim nie mówi. Kobiety nie chcą, żebyś go zrozumiał, bo kiedy zauważysz ten schemat, ich przewaga znika. A większość mężczyzn po prostu tego nie zauważa. Są zbyt pochłonięci faktem, że są zniewoleni. Marek Aureliusz powiedział kiedyś, wszystko, co słyszymy, to opinia, a nie fakt. Wszystko, co widzimy, to tylko spojrzenie, a nie prawda. I bracie, to, co kobiety mówią i to, co je naprawdę pociąga, to dwie zupełnie różne rzeczywistości. I zależy im na tym, żebyś pomylił te różnice. Wiem, że to brzmi ostro, a nawet nieprzyjemnie, ale zostań. To nie jest opinia. To psychologia, behawioryzm, rozpoznawanie wzorców. Kiedy to dostrzeżesz, nigdy tego nie zapomnisz. Zaczniesz to zauważać w swoich obecnych związkach, w poprzednich i w każdej interakcji z kobietami. Plan jest więc prosty. Opowiem ci o mechanizmie, dzięki któremu kobiety tworzą prawdziwą obsesję na punkcie mężczyzn. Dlaczego działa tak skutecznie? Jak rozpoznać, że ten mechanizm jest wobec ciebie stosowany? I jak możesz się na niego uodpornić, stosując starożytne zasady stoicyzmu? Możesz odczuwać dyskomfort, irytację, a nawet gniew. I to normalne. Prawda najpierw cię łamie, a potem uwalnia. Ale jeśli pozwolisz jej się pochłonąć, na zawsze zmienisz swoje spojrzenie na randki i związki. W końcu dostrzeżesz całą grę. A kiedy to dostrzeżesz, będziesz mógł zdecydować, grać czy odejść. Zaczynajmy. Oto wielki sekret. Ten, którego nie chcą powiedzieć mężczyznom. Kobiety nie budują silnego pociągu, będąc dla ciebie miłymi. Tworzą obsesję na punkcie nieprzewidywalności. Pomyśl o tym. Kobieta, która jest zawsze miła, zawsze responsywna, zawsze dostępna. Szanujesz ją, cenisz. Ale czy jesteś nią zafascynowany? Prawdopodobnie nie. Ale kobieta, która jednego dnia jest ciepła, a następnego zimna, która wysyła długie wiadomości na początku tygodnia i odpisuje jednym słowem na koniec, czasem czuła, a czasem zdystansowana, to ona cię uzależnia. Zaczynasz analizować każde słowo, przeglądać rozmowy, próbować zrozumieć, dlaczego była taka szczera i dokąd to wszystko zaprowadziło. I tu jest haczyk. Nie jest po prostu zdezorientowana czy ma zmienne nastroje. To psychologiczny schemat znany jako wzmocnienie przerywane.
Ten sam mechanizm, który utrzymuje ludzi w uzależnieniu od hazardu lub mediów społecznościowych. Dlaczego jest tak potężna? Kiedy nagroda pojawia się regularnie, mózg się do niej przyzwyczaja. Ale kiedy nagroda jest nieprzewidywalna, czasem ciepła, czasem odległa, mózg włącza wyższe obroty i zaczyna jej ponownie szukać. Kiedy jest ciepła, dostajesz zastrzyk dopaminy. Kiedy znika, nie wracasz do normy. Toniesz w sobie, zaczynasz panikować, gonić i zachowywać się w sposób, w jaki nigdy nie zachowywałbyś się w innej sytuacji. Nie dlatego, że jest wyjątkowa, ale dlatego, że jesteś uzależniony od kontrastu. Dała ci emocje, a potem ją odebrała. Stoicy ostrzegali przed tym tysiące lat temu. Epiktet nauczał: kontroluj co możesz i bądź spokojny, gdy nie możesz. Ale większość mężczyzn robi odwrotnie. Oddają kontrolę kobietom i ich zachowaniu. I oto co najważniejsze. Większość kobiet robi to nieświadomie. Po prostu z czasem zdają sobie sprawę, że niespójność przyciąga ich uwagę. Ciepło, dystans, dostępność, niedostępność. To działa i powtarzają ten mechanizm w kółko. Ale gdy tylko dostrzeżesz ten schemat, traci on swoją moc. Oto, gdzie go znajdziesz. Cykle gorąca i zimna, strategiczna niedostępność, emocjonalny dystans, cisza, a potem nagła uwaga. Przypadkowe aluzje dotyczące innych mężczyzn, niespójność między słowami a czynami. Wszystko to tworzy niepewność, a niepewność rodzi obsesję. Marek Aureliusz powiedział: to, co stoi na drodze, staje się drogą. Jej niespójność staje się przeszkodą, którą zaczynasz pokonywać. Nawet inteligentni i odnoszący sukcesy mężczyźni wpadają w tę pułapkę, ponieważ nie rozumieją, co się dzieje. Nazywają to miłością, ale w rzeczywistości to po prostu uzależnienie od schematu. I przez cały czas ignorują kobiety, które są stabilne, szczere i konsekwentne. A teraz, jak się uwolnić? Oto antidotum. Pierwsze. Nazwij schemat. Świadomość niszczy jego moc. Dwa. Kiedy się odsunie, nic nie rób. Nie śledź. Nie próbuj tego naprawić. Trzy. Odzwierciedlaj jej energię. Nigdy nie przekraczaj jej inicjatywy. Chroń swoje zaangażowanie emocjonalne. Cztery. Buduj swoje życie, niezależnie od jej. Kiedy masz cel, jej chaos przestaje mieć znaczenie. Pięć. Wyznacz granice. Jeśli nie potrafi się konsekwentnie komunikować, związek jest niemożliwy. Mężczyźni boją się to powiedzieć, bo boją się ją stracić. Ale nie możesz stracić czegoś, czego nigdy nie miałeś. A teraz zagłębmy się w temat. Stoicyzm, zasady, które czynią cię emocjonalnie nietykalnym na zawsze.
Kontroluj tylko to, co możesz. Nie potrzebujesz tego, czego nie możesz kontrolować. Staw czoła rzeczywistości bez złudzeń. Oceniaj czyny, a nie słowa. Utrzymuj swoje standardy. Konsekwencja jest kluczowa. Dzięki temu stajesz się emocjonalnie nietykalny. A co dalej? Kiedy nieprzewidywalność przestaje działać na twoją korzyść, ona ją wzmacnia, odrzucając drobne dawki uwagi. Nazywa się to wybuchem wymierania, ostatnią desperacką próbą odzyskania kontroli. Jeśli się nie poddasz, ona albo stanie się konsekwentna, albo zwróci się do kogoś, kim będzie mogła manipulować. I oba wyniki są dla ciebie korzystne, ponieważ manipulacja to nie miłość, a kobieta, która potrzebuje kontroli, żeby cię zatrzymać, nie jest kobietą, której potrzebujesz. Istnieją zdrowe, spokojne, dojrzałe kobiety. Kobiety, które inwestują, mówią głośno i nie igrają z losem, ale nigdy ich nie spotkasz, jeśli będziesz obsesyjnie myśleć o tych, które są kapryśne. Podsumowując, kobiety nie tworzą obsesji na punkcie dobroci. Tworzą ją nieprzewidywalnością. Większość mężczyzn goni za chaosem i unika stabilności. Stoicyzm jest antidotum. Panuj nad sobą. Nie goń za tymi, którzy wywołują u ciebie huśtawki emocjonalne. Odzwierciedlaj swoją energię. Przestrzegaj standardów. Buduj dostatek. Kiedy to zrobisz, staniesz się niewrażliwy na manipulacje i zaczniesz przyciągać kobiety ceniące stabilność i szczerość. Teraz znasz prawdę. Pytanie brzmi, czy będziesz nadal grać w ich grę, czy też przekroczysz ją i wybierzesz coś prawdziwego. Wybór należy do ciebie. Podejmij go mądrze.